Witam Państwa, Ewelina Pytiak. Znajdujemy się przy schronisku dla bezdomnych zwierząt w Zielonej Górze. Tym razem nasi studenci postanowili sprawdzić, jak wygląda sprawa zwierząt nie tylko w zimie, ale podczas całego roku.
Miejskie schronisko dla bezdomnych zwierząt cieszy się dużą popularnością. Chętnie pomagają w nim studenci, osoby starsze oraz rodziny z dziećmi. Przekraczając jego bramy, nie sposób nie zauważyć, że zwierząt w nim nie brakuje.
Schronisko jest przewidziane na dwieście pięćdziesiąt psów i z reguły liczba tych zwierząt jest mniej więcej stała i jest to około dwustu psiaków. Jeśli chodzi o koty, no to mamy miejsca na tak około trzydzieści, przy czym mówię około, ponieważ mamy jedną dużą kociarnię, na której nie mamy wyliczonych dokładnie miejsc, ale im mniej tam jest kotów, tym lepiej.
Niby wiemy o tym, że zwierzę to nie zabawka i na prezent pod choinkę się nie nadaje. Ale czy rzeczywiście w tym okresie w schronisku nie przybywa podopiecznych?
W tej chwili no, sytuacja jest właściwie standardowa, jeśli chodzi o liczbę zwierząt. Po świętach ich faktycznie troszeczkę przybyło. No jest to związane po prostu z tym okresem noworocznym, y, w którym jest dużo wystrzałów, w którym są fajerwerki, zwierzęta się spłosz-, płoszą, y, i czasami zdarza się, że uciekają właścicielom, ale też mieliśmy bardzo dużo właśnie odbiorów zwierząt przez właścicieli.
Zielonogórskie schronisko nie może narzekać na brak osób chętnych do adopcji zwierząt. Aż osiemdziesiąt sześć procent z nich znajduje nowe domy.
Jest to ewenement właściwie na skraje kraju, y, bo mało jest schronisk, które mają tak wysokie właśnie statystyki adopcyjne, przy czym my nie wydajemy zwierząt byle komu i to nie jest tak, że szukamy tych domów po prostu na gwałt i że każdy, kto przyjdzie, otrzyma zwierzaka. Y, Nie jest też tak, że wydajemy te zwierzęta i później się nie interesujemy ich losem. My jeździmy na wizyty poadopcyjne. Zdarza się, że czasami musimy odbierać zwierzęta, które zostały adoptowane, ale zawsze powtarzam, że nie po to chuchamy, dmuchamy tutaj na te zwierzaki, wkładamy tyle serca w naszą pracę i naprawdę każdy pracownik kocha każde zwierzę, które tutaj jest. My się na swój sposób przywiązujemy. No i nie po to robimy to wszystko, żeby później oddać w byle jakie ręce. A mamy to szczęście, że do tego schroniska przychodzą ludzie naprawdę dobrej woli, którzy w bardzo wielu przypadkach faktycznie chcą pomóc tym zwierzętom, y, stają się odpowiedzialnymi właścicielami. No i ta decyzja o adopcji zwierzaka jest naprawdę dobrze przemyślana.
No dobrze, czyli odwiedziliśmy schronisko i postanowiliśmy adoptować jednego z psiaków. Ale jakie wymogi musimy spełnić, żeby móc to zrobić? Aby podpisać umowę adopcyjną, trzeba być osobą pełnoletnią, która zapewni zwierzęciu odpowiednie warunki. Ich złamanie wiąże się z pewnymi konsekwencjami.
Jeśli ktoś złamie warunki umowy, możemy taką osobę obciążyć karą w wysokości tysiąc pięćset złotych i skierować sprawę do sądu o znęcanie się na przykład. Nasze zwierzaki nie mogą być poddawane testom laboratoryjnym. No, trzeba, trzeba takiemu zwierzakowi zapewnić opiekę weterynaryjną, trzeba o niego dbać, troszczyć się. Jeśli okaże się, że przyjedziemy na wizytę poadopcyjną, e, i nasz zwierzak na przykład będzie na łańcuchu, to takiego zwierzaka e, mamy prawo odebrać i na właściciela nałożyć karę za niedotrzymanie warunków umowy.
Jeśli komuś nie jest obojętny los zwierząt, a na adopcję jednego z nich nie może sobie pozwolić, to przecież zawsze pozostaje wolontariat. Czy taka forma pomocy cieszy się dużym zainteresowaniem wśród mieszkańców Zielonej Góry?
Generalnie wolontariuszy mamy blisko sto osób. Zakładam, nie mamy jakichś, nie prowadzimy jakichś statystyk, nie dzielimy ich na grupy, że to są studenci, a to są uczniowie z liceum, a to jest na przykład, to są starsze osoby, czy to są rodziny z dziećmi. Ale sama szkolę wielu wolontariuszy i bardzo często właśnie trafiam na studentów, więc śmiało bym powiedziała, że nawet połowa z tych wolontariuszy to są właśnie studenci. Bardzo wiele młodych osób właśnie, kiedy przyjeżdża do Zielonej Góry na studia, dowiaduje się, że jest schronisko i tak mają trochę wolnego czasu, chcieliby z nim coś zrobić i stwierdzają, dobra, no to przyjdziemy do schroniska. Studia są o tyle fajne, że właściwie nie mamy takich godzin, że od ósmej, załóżmy zawsze każdego dnia od ósmej do szesnastej jesteśmy na zajęciach, tylko mamy jakieś przerwy, szczególnie, że tutaj bardzo blisko jest wydział yy, i niektórzy mają dosłownie no, do przejścia kawałeczek na szagę, jak to się mówi, już są w schronisku, nie? Więc ci ludzie faktycznie z tego korzystają i są, jest, jest taka grupa studentów, którzy po prostu przychodzą między zajęciami, mają troszeczkę wolnego, a no to przyjdę na godzinę na spacer, szczególnie zimą.
Jak słyszeliśmy, wśród wolontariuszy pomagających w schronisku jest wielu studentów. Zapytaliśmy ich, co może im dać taki rodzaj pomocy czworonogom.
Uniwersytet daje dodatkowe punkty, jeśli chodzi o stypendium w sprawach wolontariatu, a jeśli chodzi o pupila, no to wiadomo, miał czas jakiś tam od człowieka, mógł po prostu spędzić z nim ten spacer, poczuć jakieś uczucia, miłość.
Może takie na pewno, że to dla ich ego, czyli dla ich własnego samopoczucia, czują się po tym lepiej. E, mają wrażenie, że zrobili coś dobrego.
Mogą y, łatwiej dostać stypendium, y, mogą też pomagać zwierzętom i dzięki temu też wyrabiają sobie opinię u innych ludzi.
Poza tym mogą znaleźć swojego przyjaciela. Psa. Lub kota. Lub kota.
No właśnie, może warto iść do schroniska i poszukać swojego przyjaciela psa i kota?
Mieliśmy dawniej taką akcję i ona cały czas jest aktualna. Studencie, rusz się na wolontariat i my cały czas wszystkich bardzo aktywnie zapraszamy do schroniska. Przyjdźcie, wyprowadźcie psy i spędźcie pożytecznie i bardzo fajnie ten czas.